Dobra, idziemy do opuszczonej kopalni. Słyszę już pająki jaskiniowe chyba. Tak jest, jaskiniowe. No nie, no jak on mnie walnął? Bez jaj. No chodź tu, świrze. No jak on mnie uderza, no bez przesady. Pizdu. O, tam jest. Ale hajsu. Fuck, zabije mnie. I czekam, aż mi się odnowi. Nie będę ryzykował. Dobra, odnowi się i zaraz wracam. Muszę jeszcze tylko na chwilę przerwać. Zaraz wracam. Dobra, jestem. Tam jest drugi spawner. Niezbyt miło. No po prostu was więcej, matka chyba już nie ma, no. Ło! Kiń mały. Ja pierdolę. O, bez przesady już znowu ginę. Tak, jeszcze stąd. Jeszcze szczur się na mnie rzuca. Samiec czy samica? Czerwone oczy ma. To zły znak. Idziemy na hardcora, trochę rozświetlimy teren tutaj dookoła. O, mysz. Co on robi?
Dobra. Mniej więcej się pozbyłem ich. Gdzie może znajdziemy jakąś skrzynkę. Ale nie bardzo chcę tutaj wchodzić, bo się pewnie zaraz zgubię. Szczególnie jakbym zszedł tam na dół. O, tutaj coś jeszcze jest. Złoto! Dobra, idziemy w dół tą jaskinią. Tak myślałem, że będzie obok. Dobra. O! Ale emeraldu. Jakieś dziwne dźwięki słyszę. Dobra. Coś jeszcze ciekawszego niż żelazo. Dobra, będzie jeden. Kurde, koniec. To może tutaj coś będzie? Chyba coś będzie. Chyba tak. Albo i nie. Nic ciekawego. Dobra. Nic ciekawego w tych jaskiniach nie udało mi się znaleźć, niestety. Tylko trochę przygód. Więc ja sobie już wrócę na spokojnie do domu. Jeżeli coś ciekawego będzie, to włączę nagrywanie. Ale spróbuję jakoś wrócić i zaraz się widzimy. Zaraz, no zaraz wracam. Dobra, jestem jeszcze na chwilę. Stamtąd weszliśmy do tej... O, tutaj jeszcze zostawiłem szafir. Do tej kopalni. A tu mnie goni szczur. A tutaj mamy całkiem... No, wskakuj tam. A tutaj mamy całkiem fajne pomieszczenie z dużą ilością złota. I chyba nawet coś jeszcze tutaj ciekawego byśmy znaleźli. Aj. Gdybym miał węgiel. Dobra, tutaj nic ciekawego, dobra. Zbierzemy sobie to złoto.
Mam nadzieję, że to nie jest tylko jedno złoto. No, dobra, parę jest. No, nawet więcej niż parę. Dobra, i tutaj jest bardzo fajnie wyglądający kanion. Lawa, wszystko. Szczur nawet. I parę emeraldu. Dobra, ale ja to miejsce spróbuję sobie zapamiętać jakoś. Może oznaczę sobie pochodniami, to będzie dobry pomysł na zewnątrz. I jeszcze na pewno tutaj wrócimy. Na pewno to nie wiem, czy na pewno. Ale jeżeli będę potrzebował jakichś materiałów, to sobie tutaj wrócę. Dobra, więc ja już wracam teraz naprawdę do domu. Zaraz wracam. Zaraz widzimy się w domu, tak. Dobra, jestem z powrotem. Tutaj sobie zrobiłem już wcześniej taką ścieżkę. I idziemy sobie zobaczyć, ile już wydobyli. O, trawa już rośnie. Ile wydobyli materiałów. Trochę to jest cienkie, że oni tam cały czas wydobywają to 64. Ja bym to już dawno wydobył. No ale dobra. I tam już mi się w domku przetapiały te materiały, co zdobyliśmy właśnie jak byliśmy przed chwilą w jaskini. Wezmę sobie też skrzynię jakieś do sprzedania i pójdziemy sobie sprzedać i zakupimy sobie pewnie jeszcze ze 4 pracowników. Czy to się już zebrało? No jeszcze nie. W sumie nie był chunk wczytany, ale nie wiem, czy to ma coś do rzeczy w tym modzie. O, są moi robotnicy już, no już myślałem. Co on tam wszedł? O, jaki dźwięk nawet jest. Heh. Ale tutaj powinno być ich trzech. Gdzie jest trzeci typ? Ja trzech kupiłem. Trzech było wcześniej. Ech, takie same postępy. Mam hajsu 3000, 3,5. No, mogę sobie jeszcze po jednym kupić. Buy worker. Co, mnie chcesz zabić? Buy worker. Dobra. Trochę to jest znaczy... Trochę to jest źle zrobione, że oni tutaj... O, właśnie, o to mi chodziło. Tam jeden, tu jeden. Aha, dobra, już znowu wszyscy poszli w jedno miejsce. Lubił tą kratkę.
Dobra. Tam się pewnie jeszcze nie przetopiło. O, to ja sobie prześpię noc, to się od razu przetopi. Akurat właśnie noc zapada. To ja sobie już prześpię noc, wezmę sobie te materiały. Znaczy będę brał materiały. Dobra. Zaraz wracam. Tak. Dobra, jestem. Znowu pada deszcz. Tak, stąd nie mogę sprzedać nic. Tak. Stąd sprzedam sobie może ten przetopiony kamień. Stąd sprzedam sobie większość. Dużą większość lapisu. Sprzedam sobie chyba nawet cały redstone. Nie no dobra, tyle sobie zostawię. 64 redstone'a. To na razie pozostawiam. Tak żelaza sprzedam. Sprzedam większość złota. 7 sobie zostawię. Tak, to wszystko sprzedaję. Sprzedam sobie siodło. To mi się na pewno nie przyda. Nie no, sprzedam. Sprzedam sobie większość kości. To też mi się raczej nie przyda do niczego. Chociaż nie wiem, czy nie sprzedać. Sprzedam wszystkie. Za to na pewno dużo dostanę. 23 nitki sprzedam. 23 nitki. Strzały. Skóra. Przyciski. I zrobiłbym jeszcze TNT. TNT też jest drogie pewnie. Źle. Odwrotnie. Z tego ma być tak. 5 tylko. Czerwoną pochodnię sobie zrobię. Jedno TNT wysadzimy. Żeby nie było, że się namęczyłem. Zabijając creepery i sobie teraz nie popatrzę, jak wybucha TNT. Więc może sobie wysadzimy tą górkę. No, jeszcze w kaktusa wbiegłem. Ładnie. Bardzo ładnie. Dobra, idziemy sprzedać resztę. To też.
Jestem ciekawy też, czy da się kupić kamień, deski i tak dalej. Jeżeli tak, to to jest chyba nieopłacalne. Chyba że już masz naprawdę dużo pracowników, to może wtedy szybciej wydobywają. Chyba że ten kamień... Nie no, cobblestone na pewno nie będzie drogi. Tym, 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 tym. Dobra. Sprawdźmy, co mamy tutaj. Flint and steel. Ice arrow, egg arrow. O, tu jest to. Homing bow. 5400. Explosive arrow, proszę bardzo. Music disc, bardzo dużo. Crossbow, o proszę. Kusza, włócznie. Warhammer. B, Cannonball. Działo. Z niektórych modów można sprzedawać tutaj rzeczy. Ale ja chcę sprzedać to. Pierwsze. Uuu, malutko. Jak wstawiam to do sprzedaży, to coś nie. No nie, no bez przesady, nie da się sprzedać. Chyba że się u niego nie da sprzedać lapisu. To się da? Redstone się da. Siodło. O, siodło drogie. Strzały. Da się. Nitki da się. Żelazo. 16 tysięcy. 23. Uuu, to już niedużo doszło. Ale to będzie dobre. To byłoby dobre. Idziemy do kowala, może mu się uda to sprzedać. Nice. Przyciski, dobra. Idziemy spróbować opylić te rzeczy kowalowi, może on będzie to chciał kupić. Sell item. No jednak nie. No kurde, żeby złota nie chcieli kupić, no naprawdę. To jest trochę dziwne. Ale Crocoplate. Właśnie można sobie robić krokodylową zbroję, ale musiałbym mieć koło siebie gdzieś no bagno. Zabrakło mi słów. Dobra, ale tutaj może sobie coś fajnego kupimy. Zanim pójdziemy kupywać... Nie, nie, z robotników. What the fu? Fajnie. <laughs> Jak to się robi? No niestety w tą stronę to nie działa. Ale w tą stronę działa. Dobra, nie musiałem to znaleźć. Ta książeczka Guide. Ale na razie nie będę tego robił. Sell item. Pff, 100. Płonące skrzydło. Ciekawe, do czego to służy. Crystal Wing. 810. Burnet. 8. Ale kupimy sobie diamentowy hammer. Warhammer znaczy. A to jest to, Javelin. Muszkiet, co proszę. Warhammer czy Battle Axe? Chcę zobaczyć, co to jest. O, nice. <laughs> Haha. A jakbym chciał to zwinąć? Sprawdźmy, jak się tym uderza. Gdzie on znikł? Chyba sobie kupię takie diamentowe. Podoba mi się. Sell. Glowstone dust. Coś tu jeszcze fajnego? Dark matter. Ło, ho, ho, ho. Ho. Talizman. Okay. Dobra.
Knifali. Diament. Ale tanie. Nawet mi nie szkoda tego kupywać. No ale i tak jest szary, to jest trochę głupie. Ale będziemy trochę z tego nawalać. Idziemy kupić z 5 robotników tu i tu. Dobra, 4. Nie będę kupował 5, 5 to trochę dużo. Kupię sobie jeszcze po 4. Już myślałem, że ich nie ma. No i znowu mi coś klatkuje, no. Weź się uspokój, Minecraft. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tam zaszalejemy. Mamy trochę hajsu z tego, z tych kości w szczególności. No, teraz jest 3. I kupujemy sobie jeszcze 5. Raz, dwa, trzy, cztery. He. Hire civilian worker instead. Aha, to taki but. <laughs> Skończyli mi się pracownicy. Nie mogę więcej zatrudnić i chyba muszę wybudować. Ale ich tu lata. Ja cię. Chyba muszę wybudować dom w mieście swoim. Nie mam już kogo zatrudnić. Cancel. Przestań klatkować. Tam jeszcze też trochę. Niestety nie mam więcej kamienia ani drewna. Chyba. A nie, ze skrzyni nie będę brał, bo i tak mam mała, to jest na mój własny użytek. Więc ja sobie pozbieram tak, żeby on tutaj miał pełne paski. I zbudujemy sobie large house chyba. Price list. Large house, large house. Uuu. <clears throat> Trochę drogi. Ale trudno, zrobimy sobie ten large house. Tylko pierwsze muszę sobie nazbierać materiałów, więc ja zaraz wracam.
Dobra, jestem w tym pomieszczeniu. Nazbierali cały pasek. Dobra, był przed chwilą cały pasek. Ale 64 to nie jest cała ta. 64 to jest tylko kawałeczek tego. Więc trochę mamy tych materiałów. To chyba jest 320, o ile się nie mylę. Tak samo jak jest tam napisane. U tego, co sprzedaje to wszystko. Creeper. Powiem wam, że ta maczuga jest zawalista. Zawaliście mocna jest. Podoba mi się. Uuu. Fu, no nie, jak to jest? Jak to może być takie chamskie? No Boże. Jeden pasek na dwa domki, no. No bez przesady. Jeszcze gdzieś mi tu jakiś duch lata. Dobra. Więc ja się skitram do górników. Tak. I z widokiem na nich zakończymy sobie ten odcinek. O, tego nie widziałem. Fajne. Mam nadzieję, że wyjdzie z tego dwa części, nie dwie części, nie trzy. Jak wyjdzie dwie i z czymś, to pewnie dokręcę jeszcze tutaj kawałek, ale to się jeszcze okaże i wy sobie zobaczycie to za parę dni. Dobra, więc komentujcie, subskrybujcie i łapka w górę. Na razie.